Naszym gościem jest pan profesor doktor habilitowany nauk medycznych Artur Mamcarz, kierownik trzeciej Kliniki Chorób Wewnętrznych i Kardiologii Wydziału Lekarskiego Warszawski Uniwersytet Medyczny, członek zarządu Polskiego Towarzystwa Medycyny Stylu Życia, prezes Polskiego Towarzystwa Medycyny Holistycznej. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry, dzień dobry.
Wraz z upływem lat przybywa nam zmarszczek, a ubywa zdrowia. Po sześćdziesiątym piątym roku życia większość osób cierpi przynajmniej na jedną chorobę, ale na pewno na więcej. Jakie to są przede wszystkim choroby?
Ale rzeczywiście my rzadko spotykamy pacjentów po sześćdziesiątce, którzy nie mają żadnej choroby. To przede wszystkim są choroby układu krążenia, konsekwencje miażdżycy, a miażdżyca jest konsekwencją różnych czynników ryzyka, które tę miażdżycę prowokują, czyli nadciśnienia tętniczego. To odrębna choroba, ale także stan, który zwiększa ryzyko powikłań kardiologicznych, zawałów serca, udarów mózgu, niewydolności serca, zaburzeń rytmu. To ogromny problem, bo dotyczy w Polsce około dwunastu milionów pacjentów nadciśnienie tętnicze. To także zaburzenia gospodarki cholesterolowej, które powodują, że w obrębie ściany tętnic odkłada się ten cholesterol i różne struktury, które powodują, że światła naczynia się zwężają. To zwężenie pięćdziesięcio-, sześćdziesięcio-, siedemdziesięcioprocentowe, czasem nawet większe, nie daje objawów, więc musimy sobie zdać sami sprawę, że ten proces się toczy, że on jest przyspieszony wówczas, kiedy o siebie nie dbamy, na przykład palenie tytoniu go znacząco przyspiesza, nadwaga, brak ruchu, niewłaściwa dieta i wówczas, kiedy ta blaszka miażdżycowa, tak ją nazywamy, zwęża bardzo mocno światło naczynia i zapalenie się tam pojawia, wtedy ona może pęknąć, zamyka się naczynie i pojawia się zawał serca. Jeśli to dotyczy innych tętnic szyjnych, które doprowadzają krew do mózgu albo w obrębie czaszki, to może dochodzić do udarów. Mamy także choroby związane z układem oddechowym, choroby onkologiczne, zespoły bólowe wynikające z tego, że proces starzenia się układu kostno-stawowego występuje. Tak naprawdę to zależy od naszego stylu życia w dużym stopniu, od modelu żywienia, aktywności, od faktu palenia lub nie, otyłości. Otyłość jest kluczowym czynnikiem ryzyka, ale także samotność jest czynnikiem ryzyka. Niewłaściwa jakość i długość snu, zanieczyszczenie powietrza, wiele różnych spraw. Cukrzyca oczywiście również tak wpisała się w świadomość kardiologiczną, że traktujemy ją jako chorobę układu sercowo-naczyniowego. To jest prawdziwa epidemia i wzrasta częstość osób z drugim typem cukrzycy, bo przerasta ilość osób z nadwagą i otyłością. Osoby z chorobą otyłościową, tak ją nazywamy, często są nieaktywne, mają niewłaściwy model żywienia, bardzo często mają nadciśnienie, bardzo często lub prawie zawsze mają podwyższone stężenie różnych frakcji cholesterolu. W związku z tym to jest jeden układ wielu chorób, osób sześćdziesiąt sześćdziesiąt pięć plus.
Czasem osoby palące, to jest ten sam czynnik ryzyka, co przy chorobach serca, mają na przykład przewlekłą obturacyjną chorobę płuc. Więc to jest kwestia no, współchorobowości płuc i kardiologicznych, ale także innych chorób.
Panie profesorze, to znaczy, że Polacy cierpią na wielochorobowość, ci w starszym wieku.
Wiek jest czynnikiem ryzyka wielu chorób, nie tylko w Polsce, ale wszędzie tak naprawdę. W związku z tym to nie jest jakaś odrębność szczególna. Odrębnością pewną może być, kiedyś takie anglosaskie określenie było compliance, dzisiaj mówimy o adherence, czy o adherencji terapeutycznej, czy przestrzegania rekomendacji, jakie w stosunku do pacjenta proponuje lekarz po wspólnym ustaleniu tych zasad diagnostycznych najpierw, a później terapeutycznych. I adherencja jest takim określeniem szerokim bardzo, bo zakłada nie tylko to, że pacjent wychodząc z gabinetu ucieszył się, że dostał receptę, idzie do apteki, ją realizuje, a później rzetelnie, zgodnie z zaleceniem przyjmuje leki. Czasem wiele leków, jak wielochorobowość, ale to jest także kwestia leczenia uzależnienia od tytoniu, kwestia dbania o należną masę ciała, właściwy model żywienia, aktywność fizyczna, dbanie o sen. Tu trzeba robić wszystko, żeby te osoby sześćdziesiąt pięć plus jak najlepiej sobie radziły. Zresztą no, pochwalę się, że z panem profesorem Jerzym Bralczykiem, z doktor Janiną Kokoszką-Paszko, która jest nie tylko diabetologiem, ale i geriatrą. Szykujemy książkę, której tytuł wymyślił pan profesor Bralczyk zresztą. Mówimy o starości. Choroba czy dar? Dlatego, że pan profesor powiedział, że śmierć jest przeznaczeniem, co jest oczywiste wszystkich, a starość przywilejem niektórych. Ta adherencja to jest po to, żeby pacjent czuł się lepiej, żeby dłużej w zdrowiu, żeby jego jakość życia była bardzo dobra.
Powiedział pan, że przy wielochorobowości ludzie biorą dużo leków. Na przykład rano na śniadanie komplet pastylek.
Tak, tabletki, kapsułki, pastylki, proszki. Więc rzeczywiście ta wielochorobowość powoduje, że pacjenci biorą różne leki i interakcje są oczywiście wpisane w ryzyka tego działania i lekarz medycyny rodzinnej, lekarz pierwszego kontaktu, lekarz P O Z u, jakkolwiek go nazwiemy, bierze na siebie ciężar takiego zarządzania różnymi problemami pacjenta, posługując się także konsultacjami albo koordynując opiekę. Traktuje lekarzy rodzinnych jako znakomitych specjalistów. Mają niezwykle ważną rolę, bo oni na przykład mogą oceniać interakcje leków, które pacjenci otrzymali od swojego diabetologa, nefrologa i kardiologa, a lekarz rodzinny będzie to koordynował. Więcej, mamy także kolejną grupę sprzymierzonych systemowo w ochronie zdrowia specjalistów, czyli farmaceutów, którzy w ramach opieki farmaceutycznej mają możliwość przeglądów lekowych, ale także mają możliwość realizowania pewnych zadań medycznych, które są niezwykle ważne. Od pewnego czasu mogą szczepić w aptece. Za chwilę będą jesienne pluchy, zimno. To jest czas ryzykownych dla wielu pacjentów infekcji, którym możemy zapobiegać.
Panie profesorze, to na co powinien się zaszczepić człowiek sześćdziesiąt sześćdziesiąt pięć plus?
Szczepienia to jest największe w mojej opinii lub jedno z największych osiągnięć zdrowia publicznego w historii medycyny. Szczepienia otworzyły możliwość wydłużania pacjentom życia. U osób nie tylko sześćdziesiąt sześćdziesiąt pięć plus, ale w ogóle. Jestem ortodoksyjnym zwolennikiem szczepień, ponieważ one uratowały i mogą uratować dalej miliony istnień. COVID dziewiętnaście to było zmierzenie się z chorobą, która zagrażała populacyjnie bardzo dużej grupie i tylko dzięki temu, że skonstruowano bardzo szybko szczepionkę skuteczną, udało się tą pandemię opanować. W związku z tym no to jednym ze szczepień jest oczywiście szczepienie przeciwko COVID dziewiętnaście, ale dzisiaj mamy także możliwość szczepienia przeciwko grypie, to klasyczny układ i rekomendujemy to szczepienie u wszystkich. To jest szczepienie przeciwko pneumokokom, to jest szczepienie przeciwko półpaścowi, to jest przypominające szczepienie na przykład dotyczące krztuśca, to jest niezwykle ważne, więc u dorosłych, powtarzam, to są COVID dziewiętnaście, pneumokoki, grypa, ale także R S V. R S V to jest syncytialny wirus oddechowy, który kiedyś był przede wszystkim przyczyną infekcji poważnych wirusowych u dzieci, ale to wiemy dzisiaj również, że to jest poważny bardzo problem infekcyjny u osób starszych. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku mamy dane epidemiologiczne za pierwsze osiem miesięcy praktycznie i ilość infekcji R S V w tym roku była większa niż łączna ilość infekcji grypowych i covidowych razem. I mamy od pewnego czasu możliwość zaszczepienia skutecznego. Każdy może się zaszczepić, natomiast dla osób starszych, tak jak powiedziałem, to jest szczepionka bezpłatna. Myślę, że każdy pacjent może się zaszczepić w aptece, ta ilość aptek wzrasta również, więc dostępność jest większa, krótko mówiąc. Jeszcze o jednej rzeczy muszę powiedzieć, bo wiele osób obawia się działań niepożądanych, tak? Przez analogię można powiedzieć, że gdyby wszyscy pacjenci zwracali uwagę na działania niepożądane leków, nie tylko tych przepisywanych na receptę, ale także tych, które można kupić czasami jako leki w systemie O T C, czyli poza recepturowym wskazaniem, to po przeczytaniu ulotek to mielibyśmy bardzo ograniczoną grupę osób, które by odważnie sięgnęły po tabletkę, bo wszystkie leki mogą mieć jakieś działanie niepożądane. My o nich musimy napisać lub opowiedzieć pacjentowi. Natomiast my na jednej szali kładziemy korzyści, a na drugiej ryzyko. I te korzyści wielokrotnie przewyższają ryzyko. Natomiast przy szczepionkach te korzyści wynikające ze szczepień są wielokrotnie spotencjalizowane w stosunku do ryzyka, jakie niosą leki. Trudno mi użyć właściwych słów, ale w przypadku szczepienia przeciwko COVID dziewiętnaście to jest najczęstsza procedura medyczna w historii medycyny w ogóle. To są miliardy dawek, które zastosowano. Natomiast po drugiej stronie działań niepożądanych to mogą być dziesiątki. I my mamy w pamięci pacjentów, którzy tydzień przed trafieniem do szpitala mieli poczucie pełnego zdrowia, a za dziesięć dni ich nie było z nami. Więc y, mówię zupełnie poważnie o tym, że szczepienie jest kluczem do celu i im bardziej chory pacjent, tym bardziej ze szczepionki korzysta, bo to podkreślam wielokrotnie, jeśli załóżmy mamy sytuację, w której ktoś młody nie szczepi się z jakiegoś powodu niejasnego dla mnie, ale jeśli to jest dwudziestoparoletnia kobieta szczupła, niepaląca, z długowiecznej rodziny, z prawidłowym ciśnieniem, znakomitym cholesterolem, to jeśli ona się nie zaszczepi i zachoruje, to prawdopodobieństwo tego, że coś się poważnego wydarzy, jest małe. Będzie miała parę gorszych dni. Ale jeśli to samo będzie dotyczyło sześćdziesięciopięcio lub siedmiolatka po zawale z cukrzycą, otyłością, to infekcja banalna jest zagrożeniem życia, ponieważ układ immunologiczny osoby sześćdziesiąt sześćdziesiąt pięć plus również się postarzał. Czyli sprawność tego układu i gotowość do walki z infekcją jest mniejsza. I o tym mówimy coraz więcej.
Panie profesorze, wspomniał pan o półpaścu. Bardzo polecane jest teraz szczepienie się przeciwko półpaścowi, bo on wrócił ze zdwojoną siłą i właśnie zalecane jest osobom po sześćdziesiątym roku życia. Pan jest kardiologiem. Czy osoby z dolegliwościami kardiologicznymi powinny się zaszczepić?
Powinny się zaszczepić zarówno osoby kardiologicznie chore, jak i płucnie, jak i metabolicznie, dlatego że wiemy o tym, że uaktywnienie wirusa, który sobie bytuje w strukturach rdzenia kręgowego osób, które przechorowały kiedyś ospę, to uaktywnienie wirusa i wystąpienie półpaśca daje zwiększone ryzyka różnych powikłań, ale osoby z wielochorobowością, która ma różne liczne obciążenia, choroba infekcyjna, taka jak półpasiec, będzie generowała zwiększone ryzyko powikłań związanych z niewydolnością serca, powikłań onkologicznych, jeśli ktoś choruje onkologicznie oczywiście. Osoba, która ma półpasiec, ma zespół bólowy, cierpi z tego powodu, gorzej pamięta przyjmowanie zalecanych wcześniej leków. To jest kwestia również tego, że istotą jego czy jej problemów, tej osoby chorującej, będzie ten zespół bólowy i półpasiec, a nie to, że ma może gorszą kontrolę ciśnienia, bo zapomniała wziąć leków obniżających ciśnienie, które wcześniej bardzo rzetelnie i solidnie przyjmowała. Czy leków przeciwpłytkowych u pacjenta, który przebył zawał serca i musi je brać dla zmniejszania ryzyka tego, żeby nie powtórzył się incydent. Są takie dowody, że nowa choroba infekcyjna pogarsza przyjmowanie dotychczas zalecanych leków. Podobnie jak Jeśli ktoś ma na przykład emocjonalny problem, osoby starsze miewają zespoły depresyjne, to jest związane z wieloma sprawami, z samotnością na przykład. Samotność jest czynnikiem ryzyka bardzo wielu chorób, w tym także chorób sercowo-naczyniowych. W związku z tym no, błędne koła się zaczynają zamykać, a tymczasem możemy temu zapobiegać, szczepiąc takiego pacjenta. W związku z tym rekomendujemy takie szczepienie, a dodatkowo jeszcze wakcynolodzy, wakcynolog to jest taki człowiek, który się zajmuje szczepieniami właśnie przede wszystkim. Śledzą doniesienia, które mówią, że szczepienie przeciwko półpaścowi może spowalniać procesy ubytku funkcji poznawczych, czyli otępienie, krótko mówiąc, może hamować lub spowalniać, bo ten proces, no tak jak starzeje się skóra, włosy, układ immunologiczny, serce, tak również możliwości poznawcze czy nowych umiejętności nabywanie jest trudniejsze. No i tutaj są pierwsze dane, które mówią, zaszczepienie przeciwko półpaścowi może utrzymywać funkcje poznawcze i samodzielność tych osób.
Panie profesorze, czy szczepionki dla seniorów są jakoś specjalnie opracowywane? Mówi się teraz o adiuwantach. Adiuwanty to jest coś, co ma podnieść jeszcze jakość tych szczepionek, tak?
Dodawanie adiuwantów ma wzmacniać skuteczność. Niektórzy mają taką właśnie opinię z osób, które zajmują się konstrukcją szczepionek, które mówią o adiuwantach jako dodatkach, które mogą wzmacniać skuteczność wzmocnienia odporności, czy immunizacyjną szczepionek. Tyle ja mogę powiedzieć o tym.
A kto powinien rekomendować pacjentom szczepienia? Bo ta wiedza ciągle jest za mała.
Można powiedzieć w ten sposób, jeśli onkolog, nefrolog, diabetolog, kardiolog pracujący w klinikach, oddziałach szpitalnych, które mają wyspecjalizowany obszar pomocy, którą niesiemy pacjentom, diagnostyczny i terapeutyczny, świetnie leczy chorobę nowotworową, niewydolność serca, cukrzycę z powikłaniami późnymi, przewlekłą chorobę nerek, powinien rekomendować zaszczepienie tych swoich pacjentów. Brak takiej rekomendacji, brak rozmowy na ten temat, brak promocji, edukacji jest błędem. I kto jeszcze powinien promować? Dziennikarze powinni promować. Chyba wspólnie musimy wiele rzeczy zrobić.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Pan profesor doktor habilitowany nauk medycznych Artur Mamcarz. Człowiek, który widzi przyszłość w medycynie.
Bardzo dziękuję. Tak, tak, patrzę w przyszłość, czerpię z doświadczeń przeszłości. No, żyję tu i teraz i dlatego rozmawiamy o tych bardzo ważnych sprawach.